Cześć, ja jestem Grzesiek, a to są wrażenia z trzech kostek Super RS3M, tak, czyli najnowsza wersja tej takiej, no można powiedzieć, dobrej, budżetowej jeszcze kostki MF3 RS3, tutaj już zmieniona nazwa na RS3M, teraz z przedrostkiem jeszcze Super. No i w trzech wersjach maglev, ball core, Magnetic i maglev, w zasadzie w takich wersjach od <clears throat> najtańszej do najdroższej. Tak, może zaczniemy właśnie od tej najtańszej wersji. Najtańsza, najbardziej podstawowa wersja. No w środku pudełko, w tym pudełku tam pewnie jest jakiś, tak, tu pewnie jest jakiś śrubokręt, podstawowa regulacja, ten elementy regulacyjne, które są też standardem już <coughs> w kostkach, czyli możliwości regulacji kompresji sprężyny i odległości od koru, czyli od rdzenia. Niech tak będzie, tak to nazwiemy. Dobra, i ta wersja, o, nowe logo odmienione. Chociaż nie, to chyba jest to samo logo, tylko odmiana dotyczy tego, że jest mniej kolorowe, co jest na plus. Bardzo ciasno ustawione wszystko, ale chodzi fajnie. Ja chyba pierwszy raz kontakt z tymi kostkami miałem ze 3 albo 4 lata temu. Nawet jakieś dobre ułożenie zrobiłem na tej kostce. Bardzo luźno chodzi przede wszystkim. Bardzo jest taka, no, niereskowa wręcz bym powiedział. Lekko, no, jestem zadziwiony. Fajna, fajna wersja, podoba mi się. Tutaj troszkę haczę, bo jest sucha, ale dobrze jest. Także dobrze, wersja podstawowa, no. Ciekawie jest. <clears throat> Dobra. <clears throat> Udało się wygrzebać. To jest ta wersja droższa, czyli już mamy maglev, tak? Maglev, czyli bez ball core'a, który ma stabilizować. No dobrze, to samo widzimy oczywiście. Ta sama ciasność. No tutaj mam troszkę wrażenie, że gorzej, że ta wersja podstawowa bardziej mi leży, że jest bardziej gładka, tak, w pierwszym wrażeniu. A maglevy tutaj troszeczkę inaczej się zachowują, one są dużo, dużo ciaśniejsze, ta sprężyna, czy ta kompresja magnetyczna działa tak, że jest dużo bardziej wyraźna.
I dużo bardziej stała, ale też szybka, bardzo szybka kostka. Bardzo jestem zadziwiony. Tak, zaraz się przyjrzymy jeszcze temu, co jest w środku. No i wersja na bogato, w środku już nie chce mi się tego wyciągać, bo <laughs> później muszę to schować i tak dalej. Także to sobie darujemy, czyli tam jest... Zerknijmy, bo to wersja na bogato z ballcorem, więc może dali coś lepszego, coś więcej, ale nie. Książeczka, śrubokręcik i zapasowa części do regulacji środka. <clears throat> Tak, ale tu już jak widzimy to tradycyjne takie opakowanie, ono po raz pierwszy chyba z GTS-em 3 przyszło. Że jak ktoś chce, to sobie może to przenosić, wyeksponować i tak dalej. Pewnie trochę zostało po prostu na stanie w fabryce. Dobra, i teraz ta wersja z ballcorem. Tak, to samo logo. O, to jest fajnie. O, powiem, bardzo lekko chodzi. Jejku, jak lekko. Zupełnie inna kostka. Tak, czyli tu jest maglev, a to jest ta wersja podstawowa, bodajże. Będzie ciężko rozróżniać. Dobra. No i przyjrzyjmy się temu, co jest tutaj w środku. Oj, no bardzo ciężko to idzie rozebrać. Wersja ball core, magnesy. Stopka. Tutaj jest tradycyjnie chyba. Nie wziąłem mojej RS-ki tutaj, żeby porównać. Tak, no ale widać, jak to ładnie siedzi. O, tutaj widać bardzo dobrze. Ten złoty plastik, ale bardzo taki gładziutki. No i tutaj w środku jest rdzeń. Tu widać bardzo wyraźnie, że on jest jakby, ta część magnetyczna jest jakby w tym miejscu. Tak, tu jakby w tym miejscu jest magnes, takie mam wrażenie. Tak, on idzie do tego miejsca. Jakby nie czuć, tak jak w przypadku Tornado, czuć tam bardzo wyraźnie, jak on tak sobie siedzi. Tutaj tak takiego wyraźnego efektu blokowania nie ma, ale rzeczywiście kostka jest bardzo szybka i takie jest wrażenie, że jest bardzo luźna. Dobra. Dobra, jeszcze zobaczmy sobie, jak to jest, niech będzie w maglewie. Niech będzie. Tak, tu wyraźnie już widać, że to jest maglev. Maglev, no tutaj po tym akurat nie widać, nie? Ale chodzi o kolory, że tutaj nie ma w tej stopce stabilizacji. No i reszta jest dokładnie taka sama. Natomiast tutaj, no niestety chyba nie widać, że to jest maglev, bo to jest, maglev jest pod tym, czyli dwa magnesy naprzeciwko siebie, odwróconą polaryzacją. Dobra, no i teraz mam wrażenie takie, że taka najszybsza wersja to jest ta wersja podstawowa. Taki najluźniejsza, no bardzo przyjemnie chodzi, bardzo fajnie, bardzo szybko, bardzo gładko. To takie pierwsze subiektywne wrażenie, znaczy wrażenie zawsze jest subiektywne. Wersja maglev taka, bardziej mam wrażenie, że jest toporna.
Ja osobiście nie układam na WRM na przykład maglev, nie bardzo mi leży. Natomiast ta wersja ball core również jest dosyć szybka. No niestety już mam dosyć zgrabiałe ręce, bo tutaj u mnie na górze jest zimno. Także tak. I mam wrażenie na razie takie, że te różnice w kolorach plastiku będą też wpływać na wrażenia, że oprócz tych zmian strukturalnych, tych rzeczy, które się tutaj pojawiają, to również plastik ma znaczenie. No, zwraca uwagę też taki dosyć, no, mniej typowy chyba kształt tego centra. No cóż, ja sobie teraz poukładam, oczywiście zaraz się podzielę wrażeniami. Przetestowanie tych trzech kostek zajęło mi grubo ponad tydzień i zrobiłem na nich naprawdę masę ułożeń i myślę, że mogę podzielić się moimi wrażeniami. Super RS3M to naprawdę bardzo dobra, budżetowa kostka, która daje możliwość osiągania naprawdę bardzo dobrych czasów i jak zwykle w przypadku topowych kostek raczej tutaj ograniczeniem jest, czy są możliwości zawodnika, umiejętności zawodnika niż sprzęt jako taki. Ten sprzęt nie ogranicza w niczym. Z trzech dostępnych wersji, zwykłej, maglev i ball core, układało mi się na tej najbardziej podstawowej, czyli na zwykłej. W kwocie do 50 zł, bo takie są ceny obecnie w Polsce, otrzymujemy naprawdę świetną kostkę. Jeżeli chodzi o maglewa, to wypadał dla mnie nieco słabiej. Ja nie przepadam za tą technologię, bo kostki robią się takie trochę dziwne, dla mnie mniej stabilne, trudniej kontrolowalne. No i w efekcie ta kostka lokowała mi przy szybszych permutacjach. Szukałem swojego ustawienia, próbowałem różnych ustawień, ale w efekcie nic to w zasadzie mi nie dało. Natomiast wersja ball core, ta wersja najdroższa, moim zdaniem jest najsłabsza. Głównie dlatego, że producent dał tam słabsze magnesy. W efekcie ta stabilizacja, którą miała dawać technologia ball core, praktycznie rzecz biorąc nic nie daje. Kostka jest naprawdę szybka, ale mało stabilna, trudno kontrolowalna i w efekcie mi się na niej najgorzej układało. Trudno mi było jakby w pełni oddać się tym ułożeniom. Cały czas musiałem kontrolować, czy dobrze wszystko dokręciłem, czy cały czas wszystkiego musiałem pilnować. Podsumowując, oczywiście jest to kostka jak najbardziej godna polecenia, zwłaszcza dla tych, którzy cenią sobie budżetowe kostki, dlatego że w niewielkiej kwocie pieniędzy otrzymują naprawdę świetny sprzęt, który pozwala osiągać doskonałe rezultaty. To powiedziawszy, muszę dodać, że sam osobiście nie przepadam za tą serią kostek i to się raczej nie zmieniło. Moje preferencje co do feelingu są, powiedziałbym, że nieco inne. Mam nadzieję, że te wrażenia się podobały. Bardzo dziękuję za uwagę. No i pozdrawiam. Na razie. Pa!